Tak od środka każdą rzecz zaraz naprawiają. Silnik, toster, inny sprzęt, problem rozpoznają.
Zegarek bez nich stanie.
Żarówki zgasną też. A skąd fiksiki wzięły się, to wielki sekret jest. A skąd fiksiki wzięły się, to wielki sekret jest. A skąd fiksiki wzięły się, to wielki sekret jest.
Beton.
Kiedy wracasz z wędkowania?
Przed kolacją!
Czyli nie zdążysz znowu powiesić lustra? Zawsze coś ci wypada.
Właśnie mieliśmy zamiar je powiesić. To zajmie tylko kilka minut, a potem pojedziemy na ryby.
Tatkus!
E? O co chodzi, Nolik?
A kiedy ja z tobą pojadę na ryby?
Fiksiki nie jeżdżą na ryby.
Obiecałeś mi, że dzisiaj pójdziemy zobaczyć akwarium.
Po prostu planowałem je wyczyścić.
Przy okazji możemy połowić. Będziemy udawać. Tatkus, proszę.
W porządku. Możemy tylko udawać.
Hurra! Najlepszy tatkus na świecie!
Nie, to się nie nada.
Dlaczego?
Bo nasze ściany są betonowe. Nie wbijesz w nich gwoździa. Widziałeś? Trzeba tę dziurę wywiercić. Chyba będę musiał użyć specjalnego wiertła.
Beton to bardzo twardy materiał budowlany. Jest zrobiony z małych kamyczków, piasku, cementu i wody. Kiedy betonowa mieszanka wyschnie, robi się bardzo twarda. Beton jest jak skała. Do budowy domów, mostów i innych dużych konstrukcji wykorzystuje się beton zbrojony. Żeby go wzmocnić, wylewa się go do formy z metalowymi prętami. Kiedy wierci się dziurę we wzmocnionym betonie, trzeba uważać, żeby na te pręty nie trafić.
Tatkus!
Cii, ludzie.
Będzie za mała. Nie utrzyma lustra.
Innych nie mamy.
Czyli musimy pojechać do sklepu.
Fatalnie. Już nie będzie czasu na wędkowanie.
Wiesz co? Ta śrubka powinna chwilę wytrzymać. Doskonale. To co, gotowy?
Tatkus!
He?
Mamy jakieś wędki?
Nie mamy, ale coś wymyślimy. Nie podoba mi się, jak wisi to lustro.
Tak się kończy naprawianie czegoś w pośpiechu. Fiksiki nigdy się tak nie zachowują.
Tatkus, idziemy na te ryby czy nie?
Pójdziemy, jak tylko skończymy z tym lustrem.
W starożytnym Rzymie wulkany pomagały przy tworzeniu betonu. Kiedy wybuchały, ludzie mieszali popiół wulkaniczny z kamieniami, wapnem i piaskiem. Z tego materiału powstało bardzo wiele znanych budowli, na przykład Panteon i jego betonowa kopuła. A ta budowla to słynne Koloseum. Również zbudowano je z betonu. Koloseum ma ponad 2000 lat, ale nadal się trzyma. Kiedy tamte ziemie zostały podbite, ludzie zapomnieli, jak robi się beton. Na szczęście 200 lat temu uświadomili sobie, że to doskonały materiał i na nowo go odkryli. Znaczy, że to prawda. Jak to mówią, historia lubi się powtarzać.
Tatkus, pospiesz się!
Gdy się fiksik śpieszy, to się licho cieszy. Chyba skończyła mi się linka. W najgorszym momencie. Muszę polecieć do magazynu.
Aż tam? To znaczy, że nie idziemy na ryby.
Nolik, obiecałem ci ryby i dotrzymam słowa. To powinno wytrzymać.
Zabawne. Omal nie pojechaliśmy bez wędek.
Bez paniki. Dobrze je zamocowaliśmy. Pamiętasz, co mówiłem? Gdy się fiksik? Tak.
Ta, nie przesłyszałem się. Jednak musimy pojechać do sklepu.
Po śrubki?
Tak, i też po nowe lustro. Musimy jednak odwołać dzisiejsze wędkowanie.
My niestety też, synu.
Przynajmniej ryby się ucieszą.
A skąd fiksiki wzięły się, to wielki sekret jest. A skąd fiksiki wzięły się, to wielki sekret jest.